Przepraszam pana. Wdycham pana nikotynę.
Jakim prawem? Dzisiaj rano widziałem dwóch facetów pchających razem wózek. Całe szczęście, że żyjemy w kraju, gdzie dotyczy to tylko złomiarzy.
No wiesz co, Stefan? Ja to muszę, ale ty?
Ejakulacja u kobiet to nic innego jak wytrysk zwykłego moczu, prawda?
Miałem na myśli pytania dotyczące pracy.
Kochanie, którą sukienkę wybrać? Tą? Czy tą?
Szczerze?
Tylko szczerze.
Rucham twoją siostrę.